Tutaj bodajże te trzy stopnie, mm, o, to miejsce tutaj się nazywa Bishop's Steps. Z tego co pamiętam, mm, mieszkał kiedyś tutaj biskup. O, z tego co ludzie mówią. No, witam wszystkich, Celtycki. Mm, odcinek kolejny, odcinek mudlarkowy. Kolejny wypad tutaj na mudlarkowy raj. Jestem teraz na części fajeczkowej. A jestem tu jakichś dwóch minut. O, wychodzą ustniki. Ten tutaj z prawej dosyć fajny, dekorowany, skręcany. Mm, lata podejrzewam późne tysiąc siedemset, wczesne tysiąc osiemset. No, wyszły trzy w przeciągu dwóch, trzech minut, także o, podejrzewam, że trochę ich dzisiaj nazbieram. Yy, chciałem tutaj spędzić trochę czasu na yy, Fajeczkowie, tak nazywam tutaj to miejsce, i później pójść tam na, yy, na poszukiwania yy, różnych innych staroci, między innymi części ceramiki, yy, co tam wychodzi zawsze. Yy, ostatnio udało mi się znaleźć, jak popatrzycie na ostatni film, o, wyszła b, stara odznaka polowego lekarza brytyjskiego, o, w bardzo dobrym stanie. O, parę tutaj wyszło z kamielin czy z kamieniałości, także no, bardzo ciekawe miejsce, historyczne, o i dające tutaj co chwilę mm, jakieś zagadkowe, zagadkowe znajdki, które później jakoś staram się zidentyfikować w domu już na spokojnie. Dobra, no, żeby już tutaj nie przyciągać. Czuję, że mm, <laughs> zbiera mi się woda w lewym, w lewym gumiaku. To są te gumiaki, które znalazłem tam na którymś filmie, jak szukałem megalitycznej sauny. Jak sobie tam na mój kanał wejdziecie, jak ktoś jest pierwszy raz i poszukacie ten odcinek z megalityczną sauną, no, udało mi się znaleźć. Ktoś, ktoś zostawił, powiesił na drzewie gumiaki zap- nowe, zapakowane. No, oczywiście je wtedy skasowałem, bo Były mi bardzo, ale to bardzo potrzebne, no ale są niestety już do, no, do wymiany. Coś, coś tam się przecięło pod spodem. Dobra, no, zostaje jakieś dwie godziny tutaj i później tam się wycofam na plażę. Zobaczymy, co tam się z tej plaży wyjdzie. Yy, bardzo mnie interesuje to miejsce, gdzie tam wyszła ta, ta odznaka. Tam jest jakby taka zatoczka yy, o, w skałach. Tam się bardzo dużo rzeczy zbiera. Dobra, żeby już tutaj nie przyciągać i nie gadać cały czas, zajmę się tutaj zbieraniem. Mm, trzy wyszły. O, zobaczymy, co wyjdzie dalej. Jak będzie coś ciekawego, będę się włączał. A to co? To jest zardzewiałego. Myślałem, że ruda. O, tutaj coś innego. Mm, o, łuska z shotguna. O, z jakiejś strzelby myśliwskiej. Nie mam pojęcia, nie znam się na militariach, nigdy się militariami nie interesowałem. No, wygląda na jakieś, na jakieś tworzywo sztuczne tutaj, to nie jest metal. No, zostawiam, może ktoś będzie w stanie coś powiedzieć. Może mój znajomy Grzegorz, Grzegorz, pozdrawiam cię. Zostaje. Jak widzicie, udało mi się już przerwać rękawiczkę przy zakładaniu. O, tutaj kolejny ustnik. O, ten jest tutaj wyczyszczony. Mm, żadnych dekoracji nie widzę, ale no w, no w zasadzie jest dekoracja. Tutaj, jak widzicie, się glon do niego przyczepił. Trochę to wygląda jak drzewko te takie japońskie. Mm, zapomniałem, jak one się nazywają. No, zabieram. Glon tutaj odpada. Moment. Mm, I tutaj w tym miejscu widziałem bardzo podobny kolor i też taki kształt dosyć długi. Jak widzicie, tutaj jest o, kolejny ustnik. O, ten już tutaj bez glona. O, ten jest grubszy, czyli będzie starszy, ten po prawej. No, jest też minimalnie dłuższy. O, żadnych dekoracji nie ma bodajże. O, zabieram obydwa i śmigam dalej. Kość dinozaura zostaje tutaj. Nie wiem z czego, ze świni chyba, taka krótka i taka gruba. Gdzieś tutaj był kształt, który kształtem przypominał mi ustnik, ale to nie jest ustnik. To jest roślinka.
Kolejny ustnik. Mm, dosyć ładnie obczyszczony tutaj. O, plamy są, ale... Mm, o, tak one wszystkie wyglądają po tylu latach tutaj yy, w tym miejscu, w błocie. O, powiem wam, że ta część tutaj, po, yy, po której oni yy, zwykle by wchodzili na tą plażę, yy, na tej części bardzo dużo mułu odeszło i tutaj no bardzo fajnie widać wszystkie, wszystkie znajdki. Ta jest dekorowana, widzicie u góry? Ach, teraz to zamazałem. No są dwa. Moment. Mm, spróbuję się nie wyłączyć jeszcze na, na parę albo paręnaście sekund. Może tutaj coś, coś jeszcze się pokaże. Jakiś cybuch może. Mm, może gdzieś będzie wystawał tutaj z tego błota, ale nic nie widzę na razie. Moment. O, tu jest jakby ścieżka w tym miejscu. Wejście na Wejście na plażę, wejście na fajeczkowo. O! Jest kolejny ustnik. O, wszy- wszystkie podobnej długości dzisiaj. Żadnego giganta, ani e, pod względem grubości, ani pod względem długości. Mm, a jeszcze dzisiaj nie znalazłem. No, mam nadzieję, że wszystko, wszystko przede mną. Moment. A nie, myślałem. To nie jest fajeczka. Dobra, no, na razie wyłączę. O, pokażę wam jakiś widoczek. O, widoczek znany, zawsze to pokazuję, ale o, bardzo lubię tutaj to miejsce i mnie samego ten widoczek bardzo zawsze cieszy. O, pogoda dzisiaj nie odpuszcza. Mrzawka cały czas. O, na, na całe szczęście nie wieje. Wracając do moich poszukiwań. Zawsze będąc tutaj w tym miejscu zadaję sobie jedno pytanie. Czy dzisiaj wyjdzie jakiś cybuch i czy ten cybuch będzie cały? I czy na tym cybuchu będzie coś, po czym można go będzie zidentyfikować, jakoś zdatować i określić na przykład o kraj pochodzenia i osobę, która, czy firmę, która ten cybuch wykonała. O, już mam odpowiedź dzisiaj na to pytanie. Cybuch cały leży tutaj.
Jak widzicie, nie jest ubity uszczerbek, dosłownie malutki tutaj w tym miejscu. Yy, tam, gdzie się ustnik zaczyna, widzę logo. O, ustnik wchodzi tutaj w muł. Mam nadzieję, że to jest cała fajeczka. Zawsze mam taką nadzieję, ale całej fajeczki mi się tutaj jeszcze nie udało znaleźć. Obok niego jest ustnik. No, jest szansa, że to są, że to, że to kiedyś była całość. Jest teraz złamane. Dobra, zabiorę pierw ustnik. O, na ustniku nic nie ma. O, i będę się teraz dobierał do tego cybucha, z tym, że zanim się do niego dobiorę, jeszcze wam tam tylko <laughs> chciałem wam coś pokazać. Nie, żartuję, żeby później nie było jak, jak w nocy tutaj kiedyś szukałem, gdzieś w tamtym miejscu wyszedł też cybuch cały i coś wam chciałem pokazać, odeszłem na dwa metry <laughs> i później się wróciłem i go nie mogłem znaleźć, szukałem go przez godzinę z latarką. Dobra, także od tego już tutaj nie odchodzę, <laughs> tylko go podnoszę. Uwaga, drums please. Tu, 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 tu. A, niestety jest ułamany, ale jest cały cybuch, no to jest najważniejsze. O, mam nadzieję, że kiedyś będę miał na tyle szczęścia, że, że wyciągnę całą fajeczkę. No, co my tutaj mamy? No jest faktycznie tutaj logo na, na obcasie i są jeszcze jakieś dwa znaczki na, na bokach. O, świetny, świetny cybuch. No, zabieram, nowszy raczej. No, zabieram i no, śmigam dalej. Mam nadzieję, że to nie ostatni dzisiaj. On tutaj w tym miejscu jest drugi kartridż. Coś się tutaj działo, było strzelane. O, nie tutaj, pewnie gdzieś dalej, gdzieś tam po lasach i później to jakimś cudem o, wylądowało w rzece. No, tutaj jest jakaś cyfra, bodajże pięć. O, jest jeden. No, tutaj są dwa w tym rejonie. O, ten jest dosyć długi. To będzie dzisiaj mój e, najdłuższy. No i tutaj jest kolejny. No, ten jest minimalnie grubszy, będzie, będzie minimalnie starszy. O, dłuższy od tych wcześniejszych. Także o, zabieram. Jeszcze na chwilę się tutaj mm, nie wyłączę, coś wam powiem. E, no, planowałem zostać tutaj jakieś dwie godziny. Niestety moje pla... O! Niestety moje plany się... Tutaj są znowu dwa. Jeden jest króciutki. Moje plany się zmieniły. Dostałem właśnie es em es a, że muszę się stawić. Tutaj jest... Mm, ten jest tutaj ładnie dekorowany. Wow, świetny. Gołda, widzę tutaj napis. Jeden, jeden jest napis na dole i drugi jest jeszcze u góry. Wow. Sorry, muszę się stawić w centrum testowania na No wiecie co, mam wszystkie objawy włącznie z, z utratą y, smaku i mam zapalenie obu spojówek. Ból głowy, gorączka i mam problemy z oddychaniem. Tutaj jest kolejny. Wow. Także muszę niestety e, przerwać nagrywanie za jakieś pół godziny. O pół godziny tutaj jeszcze zostanę, pół godziny tu spędzę. Mm. O i zrobię jakieś pożegnanie, podsumowanie i to by było na tyle. O tych ustników tutaj bardzo dużo dzisiaj wychodzi. O, tutaj są dwa kolejne. Mm, nie wiem, czy widać. O, spróbujcie poszukać. Jeden jest mm, tam gdzieś. No, tutaj jest drugi. Moment, wezmę ten krótszy pierwszy. On tutaj jest krótszy i tutaj ten jest dłuższy. Dłuższy ma, coś na sobie nie ma. No, zabieram obydwa. Moment, jeszcze się nie wyłączy tutaj. Na parę sekund, może jeszcze tutaj coś, coś w tym rejonie wyjdzie. Dobra, będzie jakieś podsumowanie. No niestety muszę odcinek przerwać. Bardzo dużo ustników dzisiaj z jakiegoś powodu. dwadzieścia osiem, tutaj jest cały cykl. Ma tutaj logo na obcasie. O, ma w zasadzie trzy loga tutaj. dwadzieścia osiem ustników, z czego ten tutaj bodajże. O, najciekawszy, dwa napisy, jeden u góry, moment. Widzę K, K werby u góry i na dole e, Gołda pisze. dwadzieścia osiem ustników, wszystkie w zasadzie krótsze. Ten jest bodajże tutaj najdłuższy. To by było na tyle. To muszę się zbierać na, na badania. Pozdrawiam wszystkich i do następnego.
O, już po wszystkim. Nie bolało. Yy, dwa patyczki, jeden do gardła, drugi do nosa, dosyć głęboko. Yy, nieprzyjemne uczucie, ale dobra, to by było na tyle. Pozdrawiam i jeszcze raz do następnego.